Sprawdź, wykonując obliczenia, który z podanych punktów A, B, C, D należy do wykresu funkcji. I nasza funkcja opisana jest w dwojaki sposób. Pierwsza część to jest dla x'ów od minus nieskończoności do minus 1 i druga część to jest dla x'ów od minus 1 razem z minus 1 do plus nieskończoności. Sprawdźmy pierwszy punkt. Minus 1, 2. Pamiętaj, argumenty, wartości. Więc jak sprawdzamy, czy funkcja przechodzi przez ten punkt? Inaczej, czy ten punkt należy do tej funkcji? Albo wstawiamy za x za y, albo liczymy f od minus 1. Jeśli wyjdzie nam 2, to a należy do funkcji f. Teraz uwaga, minus 1. Która to część? Ta u góry czy ta na dole? Minus 1 domknięte, na dole, więc korzystam z tej części dolnej. Za x daję minus 1, podnoszę do kwadratu. Kolejność wykonywanych działań, minus 1 do kwadratu to 1, wartość 2. Czy zgadza się? Y jest równy 2? Zgadza się. Zatem a należy do funkcji f od x. Sprawdźmy punkt B, czy on należy do funkcji. B ma współrzędne minus 2, 1. I znowu x, y. Liczymy f od minus 2. Zobaczmy, która to część. Górna czy dolna? Minus dwójka jest w przedziale od minus nieskończoności do minus 1, czyli górna część. Za x dajemy minus 2, dodać 5, to mamy 3. Czy wyszła nam jedynka? No niestety nie. Zatem wniosek, punkt B nie należy do wykresu funkcji f. Sprawdźmy punkt C, współrzędne 0,5. Argument x to 0. Liczymy f od 0. Przyjrzyj się, która część 0 należy do której części? Do tej drugiej. 3 dodać 0 kwadrat to 3. Zatem wyszło nam 5? No niestety nie. Wniosek C nie należy do funkcji f od x.
I ostatni punkt D ma współrzędne pierwiastek z 3, 0. Liczymy f od pierwiastek z 3. Która część? Górna czy dolna? Oczywiście, że dolna. Zatem 3 minus pierwiastek 3 do kwadratu. 3 odjąć 3 to jest 0. Sprawdzamy. Wartość 0, świetnie. Wniosek. Punkt D należy do funkcji f. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.